Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak chodziłem sobie w deszczu. Generalnie bez celu. Tak, tylko żeby się przejść. Cisza, spokój. Niesamowita sprawa. Takie proste rzeczy. A, pamiętam. Ostatni raz w deszczu chodziłem na spacerniaku. Na Monte. Areszcie śledczym na Montelupich w Krakowie. Na dachu, na samej górze są takie betonowe klatki wielkości dużego pokoju. Czy tam dwóch garaży. Z kratami na górze, obetonowane dookoła, nic nie widzisz, widzisz tylko niebo przez kraty. Ale nie ma tego wszystkiego, co jest tu. I to nawet nie chodzi o to, co tu jest dookoła, ale sama świadomość w głowie. W głowie jest zupełnie coś innego. Nie da się tego na wolności tu otworzyć, to co jest tak, tego zamknięcia tam w środku. Ten umysł zupełnie inaczej pracuje. Tam będąc na zewnątrz, w tej ogromnej niepewności, co będzie dalej. Pomimo, że jest wiara, że będzie dobrze, że się przecież nic złego nie zrobiło, ale ile jest przypadków w Polsce, na świecie, gdzie niewinni ludzie siedzą, mają nawet dożywocia, na jakichś poszlakach i tak dalej, wyroki dożywotniego pozbawienia wolności, szaleństwo. Ale te dusze mają doświadczenia, przeżycia i, i to bez pomocy, bez niczego nie są w stanie walczyć o siebie. Kurwa, żeby wyjść. No na pewno nie ma sprawiedliwości tu na ziemi, to jedno jest pewne. Te nasze dusze mają różne doświadczenia. Ja to sobie tak tłumaczę, ale nie wiem, jak jest do końca. No to jest, są moje tłumaczenia. No. Tu jest pięknie, ale, ale w życiu bywa różnie. Lećcie po swoje, na swoich warunkach. Powodzenia.